Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Dzień dobry, witam w rozmowie pod krawatem Piotr Tolko. Dziś moim gościem i gościem słuchaczy Radia Szczecin jest pan doktor habilitowany Stanisław Iwan, profesor Politechniki Morskiej w Szczecinie, dziekan Wydziału Inżynieryjno-Ekonomicznego Transportu. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dodam jeszcze szef Katedry Zarządzania i Logistyki. O tej logistyce troszeczkę sobie i komunikacji porozmawiamy za chwilę. Na początek pytanie, oglądał pan mecz Polska-Walia, mecz polskich piłkarzy?
Wstyd się przyznać, ale nie znalazłem czasu niestety.
Jakie wrażenia? Aha.
Jedynie troszeczkę słyszałem i czytałem.
No 5-4 dla naszych, ale 0-0 w regulaminowym czasie.
Tak, no,
Trochę słabo.
mam wrażenie, że nie rokuje to chyba najlepiej, biorąc pod uwagę grupę, w której będziemy toczyć boje.
Francja, przepraszam, Holandia, Austria. Taki skład na mistrzostwach.
Tak, zdaje się tak. Tak więc powiem szczerze, czytając o meczu stwierdziłem, że no nie żałowałem, że nie obejrzałem, prawdę powiedziawszy.
Pan profesor Stanisław Iwan, dodam jeszcze świnoujścianin i też radiowiec, również z taką historią związaną z Polskim <laughs> Radiem Szczecin.
Dawne czasy.
No to jeszcze pytanie po wczorajszej debacie na prezydenta Świnoujścia, debata kandydatów na prezydenta Świnoujścia. Już to ustaliliśmy, też nie znalazł pan w chwili czasu, ale pytanie, może to lepiej, dlatego że chcę pana zapytać, co jest najważniejsze w pana ocenie jako mieszkańca Świnoujścia, który tam ciągle bywa, ciągle jest. Jakie są najważniejsze wyzwania? O czym ludzie mówią? Pytaliśmy kandydatów, kandydaci przedstawiali swoje wizje, ale pan na przykład, czego by oczekiwał od takiego nowego prezydenta Świnoujścia? Jakiegoś nowego otwarcia?
Kwestii jest bardzo dużo. Myślę, że chyba jedną z takich kluczowych kwestii jest to, aby nowa pani prezydent czy pan prezydent, zobaczymy kto będzie, mieli świadomość tego, że Świnoujście położone jest na kilku wyspach, dokładnie 44, ale te kluczowe, o których wiemy, no to uznam Wolin, Karsibór. I niestety, ale mam wrażenie, że przez całe lata Prawobrzeże jest taką częścią zaniedbywaną, a tak naprawdę w dużym stopniu Prawobrzeże pracuje na sukces całego miasta.
A w jakim sensie zaniedbywane?
I
Komunikacyjnie i inwestycyjnie?
pod wieloma względami inwestycyjnie. Oczywiście w ostatnich latach pojawiło się parę ciekawych inwestycji, ale cały czas takie jest odczucie mieszkańców, uważam. Są te dzielnice Przytór, Łunowo, Warszów, w szczególności no Karsibór, Ognica jeszcze jest przecież. Są traktowane trochę jako taka brama do centrum.
I nie do końca uważam odpowiednie środki, jeżeli chodzi o przebudowę infrastruktury, są lokowane właśnie w tych obszarach.
Komunikacja także? Jest pan specem od komunikacji, od logistyki.
Akurat jeżeli mówimy o komunikacji publicznej, to zdecydowanie w mniejszym stopniu. Natomiast komunikacja publiczna funkcjonuje w miarę, natomiast na przykład w ostatnim okresie takim poważniejszym chyba problemem jest brak zintegrowania przejazdów autobusów z pracą promów, z kursowaniem promów, no bo przecież nie zapominajmy o tym, że z chwilą, kiedy wybudowaliśmy tunel, nie stało się tak, że promy zniknęły i przestały mieć na znaczeniu. Przecież tunel nie służy do tego, żeby przejść się spacerkiem na drugą stronę.
Niektóre ładunki również nie są kierowane przez tunel, tak.
Oczywiście, ładunki niebezpieczne na przykład, tak jest. A więc komunikacja promowa musi być utrzymana. No i na pewno musi być brana pod uwagę integracja właśnie połączeń autobusowych i na prawobrzeżu, i na lewobrzeżu z harmonogramami kursowania promów. A z tego co wiem, akurat może mam w tej chwili mniej okazji korzystać, bo jednak większość czasu jestem w Szczecinie, ale z tego co wiem, to pozostawia tutaj ten harmonogram wiele do życzenia. Nie jest to zintegrowane.
Mam wrażenie, że właśnie ta część, o której pan mówi, ta część Świnoujścia w bliższej lub dalszej perspektywie będzie takim motorem napędowym Świnoujścia, no bo oczywiście port tutaj Świna i terminal pasażerski, okej, no ale przecież mamy terminal gazowy i za chwilę być może terminal kontenerowy. Ja wiem, że mieszkańcy mają swoje zdanie, niekoniecznie ono jest zgodne z, że tak powiem, wytyczonymi przez rząd czy przez ministerstwo kierunkami, no ale to tam będzie się lokować ta główna działalność przeładunkowa być może w perspektywie kilku lat.
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że tutaj możemy spokojnie operować pewnikami, bo uważam, że terminal kontenerowy powstanie. Natomiast uważam, że też nie do końca jest to tak, że mieszkańcy Prawobrzeża są jakimiś zdecydowanymi przeciwnikami tego terminalu. Tylko no znowuż gdzieś nam przez te ostatnie lata komunikacja chyba nie zadziałała tak, jak powinna.
Między instytucjami, tak?
Tak, dokładnie.
Między władzami? Mhm.
Myślę, że w tej chwili Zarząd Morskich Portów Szczecin i Świnoujście, nie myślę, wiem, bo o tym rozmawiamy i też uczestniczyłem w tych działaniach. Staramy się wytłumaczyć mieszkańcom, jak to ma wyglądać i najważniejsze, musimy uwzględnić potrzeby społeczne mieszkańców, czyli nie możemy podejść do tego. No pamiętam, była taka dyskusja, nie ukrywam, jeszcze z poprzednim zarządem w trakcie rozmowy, kiedy następowały zmiany w porcie, kiedy no miałem przyjemność być oddelegowany jako członek Rady Nadzorczej do pełnienia funkcji prezesa. I kiedy rozmawialiśmy z odchodzącym zarządem, no to pojawiło się stwierdzenie, no, że Prawobrzeże to jest ta część przemysłowa Świnoujścia. Na co ja odpowiedziałem, że nie, nieprawda. To znaczy, że pan nie zna. Osoba, która to mówi, do osoby, która to mówiła, powiedziałem, że nie zna pan Świnoujścia, nie zna pan tego, jak funkcjonuje Prawobrzeże. Prawobrzeże to jest również bardzo ważna część turystyczna, czy turystyka jest bardzo ważnym elementem funkcjonowania tej części miasta. Nie można odebrać mieszkańcom Prawobrzeża, nie wiem, dostępu do plaży, dostępu do obiektów turystycznych, takich jak chociażby Fort Gerharda czy Latarnia. Natomiast trzeba z ludźmi rozmawiać. A rozwiązania są, te rozwiązania myślę, że udało nam się względnie wypracować. Wierzę w to, że obecny zarząd będzie kontynuował te działania.
To przy okazji dostęp do tych obiektów poprawił się. Tam miała być budowana droga. To też jakaś perspektywa, powiedzmy kilku miesięcy, jeśli nie roku, dwóch.
Ale mówimy o Forcie Gerharda.
W Forcie Gerharda. Mhm.
No tutaj z drogą jest problem, bo mamy po pierwsze inwestycje w tej chwili w gazoporcie i w zasadzie nie ma tam możliwości przejazdu. I tego przejazdu w tej chwili nie będzie.
Czyli transport drogą wodną, rozumiem, tak? Od strony tutaj latarni i dalej.
Natomiast oczywiście, absolutnie i ja dziwię się, że przez tak długi czas nie udało się tego zrealizować, tylko nie może to odbywać się na zasadzie dużych statków czy promów typu Adler na przykład. Tylko to muszą być małe taksówki, które będą kursowały, nie wiem, co pół godziny, taksówki wodne. Takich rozwiązań jest pełno na całym świecie, jest to coś normalnego. W miarę tania jednostka, która będzie sobie odbijała co pół godziny, zabierała, nie wiem, 10-15 osób. Myślę, że wtedy taka wyprawa do latarni czy do Fortu Gerharda jeszcze zyska na atrakcyjności, bo oprócz tego, że zobaczymy te obiekty, będzie mógł turysta zobaczyć od strony wody port. No myślę, że dla wielu turystów jest to niebywała atrakcja.
To jeszcze jeden aspekt dotyczący przyszłości Świnoujścia, tej części Świnoujścia i budowy terminala kontenerowego. Pan jakiś czas temu wspominał, zwracał uwagę na posiedzeniu komisji, Sejmowej Komisji, że jest problem w postaci torów kolejowych, niedostatecznej przepustowości tych torów kolejowych w rejon przyszłego portu. Przecież inwestycje kolejowe, każdy kto tam jedzie, widzi, są prowadzone, więc w czym problem?
Tak, uważam. No tak, tylko mówimy tutaj przede wszystkim o wąskim gardle na wyspie Wolin.
Najważniejsza rzecz, którą należałoby tutaj podkreślić. Ja mam wrażenie, że przygotowując założenia w ostatnich latach rozwoju terminalu kontenerowego, skoncentrowano się w dużej mierze na transporcie drogowym, jeżeli mówimy o ląd, tak? Pomijam kwestię transportu śródlądowego w tym momencie. Natomiast nie wyobrażam sobie, żebyśmy kontenery z terminalu kontenerowego ze Świnoujścia przewozili tylko i wyłącznie transportem drogowym, bez transportu kolejowego. A moim zdaniem ta infrastruktura, którą mamy pomiędzy Świnoujściem a Szczecinem, nie jest wystarczająca, żebyśmy mogli odpowiednio efektywnie przewozić.
Czyli co, modernizacja całej linii kolejowej, czy zwrócenie uwagi na niektóre odcinki?
To jest na pewno do zastanowienia się i nie chciałbym tutaj jednoznacznie się wypowiadać, bo to wymaga też zbadania tematu bardziej szczegółowego, ale uważam, że na pewno powinniśmy mieć dodatkowy most na wyspie Wolin, który będzie nas łączył ze stałym lądem i gdyby będzie tym takim dodatkowym bypassem, który pozwoli potoki ruchu kierować właśnie tą drogą.
Wspomniał pan o zarządzie Morskich Portów Szczecin-Świnoujście. Przez miesiąc miał pan przyjemność być pełniący obowiązki prezesa. Jak był na fotelu prezesa zarządu Morskich Portów Szczecin-Świnoujście? Jakieś ważne decyzje zostały podjęte w tym czasie?
Muszę przyznać, że był to bardzo ciekawy, bardzo ważny okres i bardzo dobry. Była to wielka przyjemność. Poznałem wielu wspaniałych ludzi. Muszę przyznać, że pracuję w zarządzie Morskich Portów Szczecin-Świnoujście wielu naprawdę świetnych specjalistów, których miałem okazję poznać, z którymi miałem okazję rozmawiać, też odwiedzić zasoby, bo zrobiliśmy sobie no, taką wyprawę i po terenach portowych w Szczecinie, ale również w Świnoujściu. Naprawdę bardzo, bardzo ważne doświadczenie.
Ale bez żadnych ważnych decyzji. Wczoraj, zdaje się, był uzupełniony skład zarządu, tak? Morskich Portów.
Tak jest, tak jest. Udało nam się wreszcie, ponieważ miesiąc temu wybraliśmy prezesa zarządu. Wczoraj udało nam się wybrać dwóch wiceprezesów, a więc mamy w tym momencie...
Czyli w pełnym składzie zarząd pracuje.
Tak jest, od kwietnia zacznie, bo oczywiście muszą panowie w odpowiednim momencie wejść, porozwiązywać stosunki pracy w innych miejscach, także od kwietnia będziemy mieli pełny zarząd.
Panie profesorze, pan i pana wydział od lat zajmuje się problemami logistyki miejskiej, tego miejskiego transportu towarowego. Pewnie słuchacze Szczecina głównie, ale też pewnie innych większych miast, miejscowości zastanawiają się, czy również w jakiś sposób odpowiadacie na te zakorkowane ulice na co dzień, chociażby zostańmy w tym naszym Szczecinie. Czy to jest tak, że właśnie ten transport towarowy w jakiś sposób przeszkadza w normalnej komunikacji publicznej, czy jedno z drugim bardzo silnie się łączy? No i jak pomóc w rozładowaniu ewentualnie korków?
Łączy się zdecydowanie bardzo mocno.
Bardzo, bardzo dziękuję, że pan podkreślił to, że mówimy o logistyce miejskiej, czyli przede wszystkim o miejskim transporcie towarowym, bo mamy trochę w Polsce taką tendencję, że trochę tak jak z medycyną, wielu ludzi pisze o logistyce miejskiej, ale niewielu wie, o co chodzi. I bardzo często mówiąc o logistyce miejskiej podciągamy pod to autobusy, tramwaje, planowanie komunikacji publicznej. Oczywiście ten element też gdzieś się pojawia w logistyce miejskiej w takim kontekście, że korzystamy z tej samej infrastruktury, ale generalnie logistyka miejska wyrasta na gruncie miejskiego transportu towarowego i to jest kluczowy aspekt. Mówiąc o kongestii, o zatorach drogowych, zdecydowanie ma miejski transport towarowy kolosalny wpływ, bo przecież tych przewozów są ogromne ilości. My sobie z tego sprawy nie zdajemy, ile dziennie przykład przewozów kurierskich w samym handlu elektronicznym jest realizowanych w obrębie ścisłego centrum Szczecina. Myśmy takie badania robili. To są zadziwiające liczby.
A są jakieś proste sposoby, żeby miasta uniknęły korków powodowanych przez właśnie te dostawy, przez ten transport? Co powinny robić miasta? Nie wiem, trzy punkty, taka szybka recepta dla miasta Szczecin.
Zapewne nie ma tak do końca szybkich recept oczywiście, ale jest banalnie proste rozwiązanie, które dla mnie jest to niepojęte, czemu miasta nie chcą z tego korzystać. Niestety Szczecin również. Najprostszym rozwiązaniem, o którym mówię od lat, czasem się śmieję, że już chyba taką powinienem mieć taką ksywę. Zatoczki rozładunkowe, czyli miejsca do rozładunku, miejsca, gdzie może pojazd w transporcie dostawczym stanąć na chwilę, wykonać rozładunek. Takich miejsc brakuje. Często w mieście słyszymy, że nie można tego zrobić, bo zabieramy miejsca parkingowe, ale jeżeli się przebudowuje infrastrukturę, to nic nikomu nie zabieramy, tylko reorganizujemy cały układ drogowy. I takie miejsca są niezbędne.
Pewnie o tym będzie mowa w tym roku również, kolejna konferencja Green Logistics for Greener Cities. Krótko o tym wydarzeniu.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Szósta międzynarodowa konferencja, międzynarodowa nie tylko z nazwy, bo mamy gości i ze Stanów Zjednoczonych, z Brazylii, z Australii, z Holandii, z Belgii. Naprawdę wspaniała ekipa. Przyjeżdża również do nas profesor Eiichi Taniguchi, legenda logistyki miejskiej z Kyoto. Będziemy na pewno mówić o tych problemach, będziemy mówić o wielu różnych kwestiach dotyczących miejskiego transportu towarowego.
Pewnie jeszcze moglibyśmy długo o tym rozmawiać, ale zapraszam do słuchania i oglądania na przykład tego wydarzenia już niedługo. Bardzo dziękuję. Pan profesor Stanisław Iwan, dziekan Wydziału Inżynieryjno-Ekonomicznego Transportu, był gościem Rozmów pod krawatem.
Bardzo dziękuję również.
Piotr Tolko, bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
W domu, w pracy, w samochodzie.
Radio Szczecin.